Moi drodzy, witam Was serdecznie. Niedziela Zmartwychwstania. Ewangelia Jana, rozdział 20, wersety od 1 do 9. Świętujemy dzisiaj największą tajemnicę naszej wiary i tego, co nas czeka, czyli powtórnych narodzin. Pierwsze narodziny już nastąpiły, kiedy pojawiliśmy się na tym świecie i czekamy powtórnych narodzin. Oczywiście wszystko zależy teraz od mojej perspektywy, bo ktoś może powiedzieć, że czekam tylko śmierci. Natomiast dla osoby wierzącej w zmartwychwstanie to określenie czekam kolejnych narodzin, narodzin do życia wiecznego jest czymś normalnym. I tak naprawdę patrząc na życie Jezusa i też na nasze życie tutaj, no to taka jest perspektywa. My przed tym nie uciekniemy i wszystko będzie zależeć od naszego nastawienia, które teraz się w nas rodzi, które teraz się w nas kształtuje. Tak? Jak będziemy patrzeć na nasze życie tutaj i na to, co ma nastąpić. W związku z tym, że tego nie unikniemy, to możemy zrobić, no właśnie, co możemy zrobić? Możemy tak jak Jezus stać się mistrzem życia. Dlaczego takie określenie? Tak odbieram te ostatnie dni, kiedy właśnie czytałem sobie i myślałem, modliłem się też tymi fragmentami i bardzo dużo pocieszenia gdzieś czułem i takiej adekwatności tego wyrażenia, że Jezus jest mistrzem życia, Panem życia, nauczycielem, ale szczególnie mistrzem. Dlatego, że po mistrzostwu przeżył swoje życie. Do końca przeżył swoje człowieczeństwo. Był człowiekiem w pełni. Zrealizował wszystko to, do czego był zaproszony. Nic w nim nie było zablokowane, zamknięte, ciemne, poranione. A jednocześnie w tym, mając takie doświadczenie pełni człowieczeństwa, doskonale rozumiał każdego człowieka, którego spotkał na swojej drodze i przyjmował go takim, jaki on jest. Przyjmował go z jego słabościami, grzechami, zranieniami, z tym wszystkim, z czym do niego przychodził. Rozumiał. Właśnie przez fakt, że był mistrzem życia, że jego człowieczeństwo było pełne.
I jednocześnie też popatrzmy, Jezus odczuwa trwogę, bojąc się o swoje życie. I to jest coś też bardzo normalnego i też świadczy o Jego człowieczeństwie, o pełnym człowieczeństwie, że boisz się, kiedy jesteś w pełni sił, zdrowy, że ktoś ci to zdrowie za chwilę odbierze, że ktoś cię będzie bił i zabije cię na krzyżu. Bo nikt o zdrowych zmysłach przecież nie chce i nie robi sobie krzywdy takiej fizycznej, tak? Nie krzywdzimy sobie, siebie. I to też świadczy o tym, że Jezus był mistrzem życia i żył w pełni. I też do takiego patrzenia nas zaprasza, do patrzenia na to, że to nie jest wszystko, co się tutaj dzieje i czego doświadczamy, ale będziemy żyli pełnią wtedy, kiedy uwolnimy się od lęku przed tym, co ma nadejść. Czyli kiedy odnajdziemy Królestwo Boże w nas, kiedy tym Królestwem będziemy żyli, będziemy się nim cieszyć, to wtedy te wszystkie sznurki, którymi tutaj jesteśmy popodwiązywani do sławy, do chwały, do władzy, nie wiem, do tego, żeby coś znaczyć. Więc się doginamy, szukamy poklasku, dostosowujemy. Jezus tego nie miał w sobie i żył w pełnej wolności, jednocześnie też w pełni przeżył swoje człowieczeństwo. I chwała i sława nic dla Niego nie znaczyły. Przecież zginął jak przestępca, umarł na krzyżu, a tak umierali tylko ci, którzy właśnie byli skazywani za przestępstwo, czyli w oczach ludzi Jemu współczesnych to umarł w niesławie. Dzisiaj symbolem takiej śmierci byłoby krzesło elektryczne przecież właśnie. Osoba, która popełniła jakiś zły czyn, umiera w taki sposób. I Jezus właśnie tak umiera. Jednocześnie też doprowadzając swoje człowieczeństwo do pełni i nadając mu pełen sens. Tak? Jego życie miało ogromny sens i był mistrzem życia.
Moi drodzy, do takiego mistrzostwa zaprasza nas Jezus dzisiaj. Mamy na to całe nasze życie, bo ten moment, czy tego chcemy, czy nie, przyjdzie na nas i jedyne, co możemy zrobić, to się do niego przygotować. Mądrość przychodzi z wiekiem, tak się mówi, ale czasami wiek przychodzi sam. No właśnie, żeby nam tej mądrości, takiej Bożej, obecności Boga w nas, tego, że królestwo nasze nie jest z tego świata, obyśmy w tym wzrastali, bo wtedy rzeczywiście nasze człowieczeństwo będziemy przeżywać w pełni. Będziemy mistrzami naszego życia, wolni od wszystkiego tego, co świat nam podpowiada jako ważne. Tak? I na czym chce, byśmy się skupiali, czym chce, byśmy się zajmowali. Nie będziemy czekać na poklask ludzi, ale myślę, że po tej drugiej stronie usłyszymy brawa całego zastępu anielskiego. Brawa za to, jak pięknie, jak dobrze przeżyliśmy nasze życie, że przeżyliśmy je w pełni. Mistrzostwa życzę Wam i sobie w przeżywaniu naszego życia. Powodzenia, dobrej modlitwy.